Witam Was wszystkich serdecznie. Właśnie dostałem info, że podłoga już jest wypiaskowana, gotowa. Także jedziemy po busa i zabieramy ją do garażu. No i jest. Jest podłoga wypiaskowana, a raczej to, co z niej zostało, czyli tunel w całej okazałości. No ja jestem zadowolony. Powiem Wam szczerze, że myślałem, że będzie gorzej, ale naprawdę jest naprawdę całkiem spoko. Od samego początku, jak ją rozebrałem, to wiedziałem, że tutaj ten samolot i Napoleon będą do wymiany, bo to są elementy, które no najczęściej w garbusie gniją przy przednim zawieszeniu. Jak widzicie, piaskowanie nam ukazało wszystkie właśnie tutaj miejsca, które zostały zjedzone, newralgiczne. Wydaje mi się, że tutaj już ktoś był wcześniej, bo z tego co kojarzę, samolot występował w jednej części, a tutaj mamy jakby wstawioną reparaturkę, jak widzicie. Więc już tutaj ktoś coś próbował wcześniej naprawiać. No ale my to całe rozwiercimy, wytniemy i wstawimy nowy płat, zabezpieczymy i będzie spokój na kolejne lata. No powiem Wam, że struktura po piaskowaniu tego gołego metalu no wygląda świetnie. Naprawdę bardzo mi się podoba taki surowy metal. Jak widać, tutaj dół tunelu jest w fajnym stanie. No tylko ten samolot tutaj z przodu, nie? Na pewno trzeba będzie coś jeszcze zobaczyć tam przy głowicy, przy mocowaniu rurowiska, jak to wygląda, ale całość naprawdę fajnie wygląda i myślę, że teraz będzie się z tym wszystkim miło i przyjemnie pracowało. No a jaki teraz mamy plan na najbliższe dni? Na pewno trzeba zamówić płaty podłogowe, samolot, Napoleon, bo on też jest tutaj, jak widzicie. O, chyba dobrze, teraz mi się tutaj ładnie to złapie. Jest zjedzony, więc to trzeba będzie wymienić. No i powolutku będziemy szykować podłogę do wstawienia płatów. Przy okazji sobie zrobimy tutaj z tyłu od razu wzór do zawieszenia pneumatycznego do tyłu. Akurat tak się fajnie składa, że tutaj w okolicy mam firmę Lasercut, która wycina laserowo dowolnego rodzaju rzeczy z metalu. Już kiedyś korzystałem z ich usług. Bardzo fajne chłopaki. Mają sprzęt, mają programy, także myślę, że jak sobie tutaj zrobię szablony do poduszek, to mi to fajnie, ładnie wytną, wygną i później będziemy to szykować, żeby wstawić tutaj z tyłu zawieszenie pneumatyczne. Poczyniłem ostatnio również takie drobne zakupy do tego naszego projektu. Kupiłem właśnie kierownicę z tej starszej wersji Garbusa z ringiem. Brakuje tylko nam klaksonu, ale to już jest pierdoła. No i ta kierownica kosztowała mnie 150 zł. Udało się też kupić przednie światło przeciwmgielne, które też jest <laughs> troszeczkę zjedzone, ale będzie ono idealnie pasowało do naszego projektu, do naszej budy. Fajny z żółtym kloszem. To światełko wyniosło mnie równe 30 zł. Udało się również dostać zaślepkę radia, której nie mam w tej budzie 67. Także będzie ona fajnie zaślepiała otwór, który zaraz Wam pokażę, no bo radyjka nie planuję zakładać. Nie wiem, czy to będzie to widać akurat, bo tutaj trochę światła nie mam, ale tutaj przychodzi ta zaślepka i ta zaślepka kosztowała 5 dyszek. No i jak już padła kierownica ze starego typu, to też potrzebowałem do niej drążek kierowniczy, który ma duży wieloklin, ponieważ w Meksiko wieloklin był mały i nie pasował. I tu z pomocą przyszedł mój serdeczny kolega Sokół, którego serdecznie pozdrawiam. Wymieniliśmy się drążkami. On potrzebował drążek na mały wieloklin, ja potrzebowałem drążka na duży wieloklin, więc mamy drążek do kierownicy za całe 0 zł. Jak pamiętacie, na poprzednich filmach wrzucałem Wam zdjęcia tej budy 67 na felgach krzyżach poszerzonych. Tutaj gdzieś Wam wrzucę to zdjęcie. No to te felgi nie były moje, to były mojego kolegi Andrysia, którego również serdecznie pozdrawiam. No a my potrzebujemy takich felg. No i tu z pomocą przyszła ta wersja jeans, która stoi u mnie w garażu. Mamy w niej felgi oryginalne, 4 sztuki. I na chwilę obecną zrobimy tak, że sobie je pożyczymy. Zrobimy z nich docelowe szerokości we Wrocławiu, w wrocławskiej firmie Stal Custom i je weźmiemy do tego naszego projektu. A tutaj z biegiem czasu po prostu te felgi się odkupi albo odda. Zobaczymy, jak to dalej wyjdzie.
Kupiłem również, żeby lepiej się tutaj pracowało i żeby się tego silnika nie targało, bo on nie jest lekki, nie waży 15 kg. Kupiłem również na Allegro taki stojak do silników za dwie stówki, więc on nam pomoże właśnie w pracach przy tym silniku. Będzie on wyżej stał, będzie można go obrócić w prawo, w lewo, do góry nogami. Także to na pewno jest rzecz, która się tutaj przyda i która ułatwi nam pracę z silnikiem. No i mamy jeszcze drobny cashback w wysokości 150 zł. Udało się sprzedać tą półeczkę. Półka na tunel, pod radio, pod wskaźniki dodatkowe znajomemu, która też była w tym garbusie dawcy. Także 150 zł wraca na nasze konto. No to nie jest dużo, ale zawsze będzie na puszkę epoksydu z Novola, żeby móc tą naszą piękną podłogę zabezpieczyć antykorozyjnie. A tu jak widzicie stoi też coś nowego. Jest to skuter Peugeot Speedfight 2 50. Skąd on się tu wziął? Mój syn jakiś czas temu właśnie bardzo chciał mieć taki skuter, żeby móc sobie pojeździć, pośmigać, gdzieś sobie zapakować wędkę, pojechać na ryby ze znajomymi, z kolegami, więc kupiłem mu taki skuter <clears throat> Peugeota Speedfighta i powiem Wam, przejechałem się nim kawałek parę razy i tak mi się spodobała jazda, że kupiłem sobie drugi, taki sam. Z Peugeot mojego syna jest zarejestrowany, opłacony, jeździ, a ten jest do rejestracji i do drobnego przeglądu, który właśnie w międzyczasie, jak podłoga się piaskowała, miałem parę dni wolnego, zacząłem sobie go ogarniać, stacyjkę, akumulator, kranik paliwa i jak dobrze pójdzie, to za jakiś tydzień, półtora tygodnia go uda się doprowadzić do stanu jezdnego i będę mógł sobie razem z młodym śmigać po naszych drogach. To taki drobny przerywnik w ramach tego, że nie tylko garbusami człowiek żyje. Sam Trotto ostatnio był na myjni, pojeździł troszkę ze mną, pośmigaliśmy, potestowaliśmy. Niebawem go wystawię na Otomoto, wrzucę Wam link do sprzedaży. Jakby ktoś był zainteresowany, także zapraszam, jest na sprzedaż. Jakby ktoś chciał tańszy do remontu, mniejszego niż ten sam Trotto, no bo generalnie tutaj w tym Trotto nie ma nic do roboty, to ten jeans również mogę komuś sprzedać, ponieważ no, bardzo się mnie pochłania ten projekt tego customa. Wiadomo, przydałoby się jakieś pieniążki odblokować. To jest bardzo fajna wersja jeans z 75 roku, są do niej dokumenty niemieckie. Silnik jest na zewnątrz, ale go odpaliłem. Wrzucę tutaj zaraz Wam filmik z odpalenia.
Generalnie auto jest fajne, ciekawe, wyszło tylko 4000 sztuk tego z Garbusa. Jest w 90% kompletne. Na chwilę obecną moim zdaniem nie wymaga remontu blacharskiego, nie potrzeba wymieniać podłogi, kanałów, ani tam Napoleona, czy też reparaturek, czy tych wrażliwych rzeczy, jak w tym naszym tutaj <laughs> projekcie, więc gdyby ktoś był zainteresowany, to również zapraszam, możemy się dogadać, nie ma problemu. A jeszcze jedna ważna informacja. Jak mój syn wróci z wakacji, to wybierze trzech zwycięzców ze strony mojej 07 Garage na Facebooku, w której to wrzucaliście swoje projekty. No ja nie będę tego wybierał, żeby nie być stronniczym, a młody przyjedzie, wybierze trzy osoby, które mają jego zdaniem najfajniejsze projekty, które tam wrzuciliście na stronkę i dla Was powędrują drobne upominki od 07 Garage. Pisaliście również w komentarzach, że chcielibyście dłuższe odcinki, więc <laughs> dzisiaj Wam zafunduję trochę dłuższy odcinek niż ostatnio. Mam nadzieję, że się przyjmie. Mam nadzieję, że nie za bardzo Was zanudziłem swoimi opowieściami. No i co? Do zobaczenia.